Hej, cześć, siemanko, jestem Stasiek 2008 i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zostaw łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo lecimy po 40 subów. I dzisiaj pokażę Wam moje świnki morskie. Jak pod tym filmem będzie 10 łapek w górę, to nagrywamy kolejny odcinek. Dobra, 3, 2, 1, pokazuję Wam świnki morskie. Patrzcie, mam dwie. Tylko dlaczego one się do mnie odwróciły tyłkiem? No, czekajcie, otworzę klatkę. I wpadajcie też na naszego Discorda. No, patrzcie, ten grubszy nazywa się Norman. No, on bardzo lubi jeść, no i często jak chce się go pogłaskać, no to ucieka, ale teraz nie. I bardzo lubi wszystko gryźć. A więc poznajcie Normanka. Mam go jakieś 3-2 lata. I nasza druga świnka morska to Lucek. A, i jeszcze rasa, zapomniałem wam powiedzieć rasę. Norman to jest taka pół gładkowłosa, pół szylkret. Bo szylkrety są właśnie takie biało-czarne i mają jeszcze takie plamki. Patrzcie, tu ma taką rudą plamkę. Jeszcze z tyłu ma taką dużą rudą łatę. A teraz przechodzimy do drugiej świnki morskiej, którą jest Lucek. Jest to taki pół szylkret i pół rozetka. On akurat bardzo mnie lubi, tylko po prostu nie lubi, jak się go wyciąga z klatki. Ja go mam jakieś coś około rok. Jest młodszy od Normana. Ale fajnie. I fajnie się go głaszcze. No, jest bardzo fajny. Wow! I właśnie nie lubię, jak się go tutaj głaska po plecach, bo potem od razu ucieka. I... O, patrzcie, Norman się drapał. Lucek, co ty tam szukasz? Co on robi?
No coś gryzł. Aha, i teraz... No i teraz będziesz się tak drapał. Dobra, patrzcie, tutaj są ich miseczki, jedzenie. A więc to by było na tyle w tym filmie. Pamiętajcie, 10 łapek w górę, kolejny odcinek z Normanem i Luckiem. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i pa!